Witam wszystkich w ten zimowy, zimny dzień. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym, żebyśmy sobie trochę porozmawiali na temat znowu programu Eagle i projektowania obwodów, z tym, że w tym odcinku troszeczkę podsumujemy sobie to wszystko, o czym mówiliśmy, słuchajcie, w poprzednich odcinkach. Ale tutaj pozwólcie mi, <laughs> słuchajcie, na półtorej minuty takiej dygresji, bo chciałbym odpowiedzieć, po wielu już moich różnych poradnikach pojawia się wiele komentarzy, uwag do moich poradników, do tego, jakie w zasadzie, może nie do poradników, nie do treści merytorycznej, o co zawsze proszę, bo podkreślam, słuchajcie, że ja jestem we wszystkich zagadnieniach, o których mówię, początkujący. Ja się uczę razem z Wami, to właśnie dzięki Waszym naprawdę czasami cennym podpowiedziom i sugestiom do moich poradników, chociaż, jak chociażby do Eagle'a, tak, to ja sam być może nieraz pamiętałem, a może nie pamiętałem, dzięki Waszym podpowiedziom dowiaduję się czegoś nowego, na przykład albo sobie przypominam o tym, że jak chociażby tam ktoś zwrócił uwagę, żeby, jak ja miałem kłopot w którymś poradniku, słuchajcie, z Eagle'a, żeby zlikwidować poligon i od nowa widzieć tylko tą taką obramówkę z przerywanej linii, to wyłączałem sobie płytkę, widok P C B znowu włączałem. Tymczasem wystarczyło kliknąć sobie ikonką Rip Up na, na poligonie i on się pojawiał. Więc jak mówię, dla mnie to działa w dwie strony i ja tu nie mam zamiaru, wiecie, pokazywać nie wiadomo jakiej swojej dziwnej, przerośniętej wiedzy. Nie, uczę się razem z wami i oczekuję wręcz na cenne i merytoryczne uwagi, które się przydadzą przecież nie tylko mnie, ale i wszystkim, którzy z tych poradników korzystają. Natomiast odniosę się również do tych osób, które sporo uwag robią takich, powiedziałbym, niemerytorycznych, tak? Ale w trosce również o Was, ja bym to nazwał, po-, pozwólcie mi na półtorej minutki, zrobię taki jeszcze w przerywniku mikroporadnik dla młodego malkontenta, słuchajcie, o co chodzi? Otóż wyobraźmy sobie, że tu właśnie ma-, mamy trzy okienka, w których lecą moje poradniki, tak? Ktoś mógłby sobie oglądać. I teraz ja spotykam się z trzema rodzajami takich zarzutów. Jeden z zarzutów, który dotyczy szczególnie poradników Eagle'a, polega na tym, że one są strasznie długie, słuchajcie, okropnie. Nawet ktoś napisał, że można na nich zasnąć. Kurczę, wiecie co? Czyli jak ogląda, a poza tym jak ogląda początek, a potem końcówkę tego jednego odcinka poradnika Eagle'a, to co gorsze, słuchajcie, ten człowiek nie pamięta tego, co było na początku. Matko jedyna. Ja rozumiem i naprawdę w trosce Panie Malkontent, zwracam się do tych, którym to przeszkadza strasznie, tak? To dla Was też taki mini poradnik. Mam dla Was na to sposób. Co zrobić, gdy poradnik jest nudny, nużący, długi, można na nim zasnąć. No wiecie, ktoś zaśnie, puknie się głową w stół, potem jakieś tutaj ma na czole takie rzeczy, prawda? No nieważne. Dlatego słuchajcie, jeśli widzicie taki poradnik i to jest właśnie, załóżmy, że to okienko jest symbolem tego poradnika, tutaj właśnie go tam sobie oglądamy, nudzi się Wam. To słuchajcie, okienka mają taką fajną właściwość. Otóż zobaczcie, widzicie? Nawet się pojawia podpowiedź zamknij. W innym okienku też to jest, w trzecim też to jest. Także jak widzicie taki poradnik, który Was strasznie nudzi, to i takie, takie macie uwagi do moich poradników, to słuchajcie, super lekarstwo. Klikamy, bach, o, zniknęło okienko, słuchajcie, no coś wspaniałego, e, okienka już nie ma, poradnika nie ma, na pewno nie zaśniecie i tak dalej. Dobrze, to pierwsza porada. Druga grupa, e, słuchajcie, e, takich uwag w, w, kierowanych do mnie, a tutaj również chciałbym na wszystko odpowiedzieć i, i mieć, być tu w zgodzie z wami, to słuchajcie, to druga grupa uwag polega zwykle na tym. No wszystko dobrze, panie Mirosławie, w tych poradnikach, tylko tak, ach, coś pan tak, tylko strasznie mnie drażni, jak pan te słowa wymawia po angielsku. Nie wiem, na, na przykład zamiast wire powiedzieć, to mówi pan wire, tak? Albo nie wiem, cokolwiek innego. Słuchajcie, no to ja wam mam na to dla was też odpowiedź. Z jednej strony przepraszam oczywiście, że nie jestem anglosasem, nie mam prawidłowej wymowy, ale no tak się złożyło, że trochę za późno w swoim życiu zacząłem się uczyć tego języka angielskiego i na dzień dzisiejszy wychodzi mi to jak wychodzi. No może i niezbyt dobrze, ale uwierzcie mi, że staram się. Jednak jeśli pomimo to strasznie was to drażni, ta, to moje wypowiadanie słów po angielsku, tak, to dla was znowu porada. Bierzecie, wyszukujecie sobie, bo pewnie nie wiecie, panowie malkontenci, że każdy komputer i tak każde okienko, gdzie oglądacie, ma znowu taki klawisz. Widzicie ten czerwony klawisz? Ciach, klikamy go, koniec. Słuchajcie, Kardaś już was nie będzie drażnił więcej tymi angielskimi źle wypowiadanymi wyrazami. Zachęcam Was do tego, to Wam na pewno pomoże i myślę, że i Wy będziecie szczęśliwi, i ja, i nie będziemy nawzajem tracili wspólnego czasu na pisanie dziwnych komentarzy, ja na czytanie tych komentarzy, bo to takie nudne, <laughs> słuchajcie, ja tam się tym nie przejmuję, ale jeśli Wy się bardzo przejmujecie, no to pomyślcie o tym, czy to jest sens. Trzecia grupa uwag, już ostatnia, żeby szybciutko skończyć poradnik młodego malkontenta, to są kolejne uwagi do mnie, słuchajcie, polegające na tym, że ja e, na przykład ktoś do mnie czasami pisze. Panie Mirosławie, nie mówi się na przykład se, tylko sobie. Nie mówi się włączam czy wyłączam, tylko włączam albo wyłączam. Otóż Ja bym chciał powiedzieć Wam taką jedną rzecz, słuchajcie. Otóż, jak ja sobie wezmę... O, słyszeliście, co ja przed chwilą powiedziałem? Se. Prawie powiedziałem se. Niestety, słuchajcie, kłopot polega na tym, że ja staram się mówić coraz lepiej, chociaż tak naprawdę ci pierwsi malkontenci, którzy mówią, że mam takie rozwleczone poradniki, to ja staram się przez to mówić coraz szybciej. A niestety mam tak zbudowany swój aparat gębowy, tam te wszystkie ząbki i takie te języczki tam tak jakoś działają, że trochę niewyraźnie mówię, jak za szybko szczególnie, i dlatego też ci, którzy mnie nie znają, to przeważnie słyszą se, tak, a ja, ja powiem tak, ja sam naprawdę, jak słucham lektorów w telewizji, dziennikarzy, nie wiem i tak dalej, to jestem strasznie za tym, żeby wszystko było naprawdę po polsku, żeby było mówione wyraźnie i żeby tego języka polskiego nie kaleczyć różnymi końcówkami ty, typu, nie wiem, pomogą, zrobią, czy też, nie wiem, no tego typu jakimiś rzeczami, również włącza, wyłącza i tak dalej. Mnie się to zdarza niestety w mowie takiej potocznej, te, te, rzeczywiście jak sam posłuchałem na bazie waszych uwag w poradnikach, to włącza, włączamy, wyłączamy, czyli niewyraźnie mówię włączamy, wyłączamy, tak? No ale to znowu trochę wynika z mojego pośpiechu w, w mowie, to popełniam takie błędy. Gdy piszę moje teksty, to nigdy byście się z tym nie spotkali, albo z takim zapisem zrobię se coś, tak? Ja jestem naprawdę zdecydowanie za językiem polskim. Ale słuchajcie, no z tego powodu teraz, już w tym wieku dla mnie trochę za późno, ja <laughs> przez was do logopedy, słuchajcie, nie pójdę i nie będę teraz tam sobie poprawiał tego, chociaż no może i spróbuję, ale no niekoniecznie. Tak więc naprawdę dajcie sobie spokój z tymi uwagami, bo jeśli chcecie mieć super lektora i wam zależy na tym, żeby był super lektor, a nie, niekoniecznie to, co ja wam przekazuję, to, co ja staram się przekazać i mówię, to jest i tak skromna jakaś wiedza, a nie tam nie wiadomo co, to naprawdę, słuchajcie, jest jedna rzecz. Również dla Was mam, polecam z jednej strony przycisk tutaj czerwony, zamknij to okienko, tak? Czyli nie musicie słuchać tej mojej niewyraźnej mowy. Ja i tak się staram coraz wyraźniej, ale no nie zawsze mi to wychodzi, więc tych trzech punktów, słuchajcie, nie uda mi się zmienić zbyt prosto, tak? Chyba że chcecie mieć super lektora, to powiem tak, zaproponujcie, złóżcie mi ofertę, ja z chęcią to rozpatrzę biznesowo i spróbuję zatrudnić, zatrudnić naprawdę lektora, speakera telewizyjnego, słuchajcie, któremu zapłacimy, no wiecie, to trochę kosztuje, tak? On będzie tutaj opowiadał te wszystkie teksty fajnym głosem, pewnie lepszym i tak dalej od mojego. Ja, ja sam powiem, z chęcią bym posłuchał takiej osoby. No ale słuchajcie, wtedy za to będzie trzeba zapłacić, tak? No nie mnie, tylko nawet temu panu lektorowi jakiemuś. No więc Nie opowiadajcie znowu bajek, że to jest jakieś straszne, że ja no, jak niewyraźnie mówię, a tak bardzo nie rozumiecie, to znowu zamykamy okienko i już, tak? Dobrze, to jest koniec poradnika młodego malkontenta. To także mówię, za takie uwagi serdecznie dziękuję. Ja się do nich mam nadzieję, że już grupowo odniosłem. Jakby ktoś na drugi raz nie wiedział, to z tego odcinka chyba, słuchajcie, w ogóle wydzielę <laughs> całkowicie i zrobię poradnik tego młodego malkontenta i nakręcę a propos moich poradników, tak? Więc za takie uwagi dziękuję, natomiast serdecznie zapraszam do, do powiedzmy yy, pisania uwag merytorycznych, naprawdę uwag, które coś podpowiadają, tak jak w poradniku ostatnio do języka C gdzieś na YouTubie na przykład użytkownik, zdaje się, o ile dobrze pamiętam, Mirek Kranz, dosyć ciekawe uwagi do tego, co pisałem, naprawdę napisał. Sam dziękuję za przypomnienie i za pewne rzeczy, więc naprawdę na takie uwagi czekam. Na takie uwagi czekam. Myślę, że wszyscy czekamy, ponieważ to uzupełnia wspólnie naszą wiedzę i o to w tym wszystkim chodzi. To było celem dzisiejszego poradnika. Oczywiście troszkę nam zeszło, przy okazji pokazałem, jak gdzieś tam proces rysowania, może pewne rzeczy gdzieś tam jeszcze się komuś przypomną, może, może gdzieś coś ktoś doda czasami do, mówię, jakąś cenną uwagę. Jak jest za długo, to wiadomo, że można sobie przewinąć troszkę, jak już ktoś coś wie. Na pewno myślę, że część z Was wybierze dla siebie jakieś cenne informacje z tego poradnika. Tak więc będę wdzięczny, mówię, za merytoryczne, podkreślam, uwagi od tych, którzy rozumieją takie, a nie inne moje możliwości lektorsko-dykcyjne i logopedyczne. I w takim razie zapraszam na kolejny poradnik. W kolejnym już obiecuję z ręką na sercu, że zajmiemy się tworzeniem bibliotek do Eagle'a i tym poradnikiem chyba zamkniemy ten etap poradników kursów wideo Eagle'a. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam jak zwykle wszystkich forumowiczów serdecznie z naszego forum Atnel i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.